Betoniarze, witam was w tym kolejnym, długo wyczekiwanym odcinku. Naprawdę, uwierzcie mi, kilka osób pytało, ale ja sam byłem ciekaw tego produktu, tego preparatu i w końcu się udało jakby mieć z nim po drodze. Także w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie Extractum Vaporum 80%. Zapraszam. Ach, co mogę powiedzieć? Dzisiaj będziemy mieć do czynienia z ekstraktem konopnym. Jest on wytwarzany, z tego co mi wiadomo, z Blueberry Tilray. Susz jest po prostu ekstraktowany do postaci takiego właśnie oleju, można by powiedzieć. Widzicie dobrze? Jest to coś innego niż taki koncentrat DAB. Jest to oczyszczone z wosku, chlorofilu. Jest to tak naprawdę czyste THC. Powiedzmy, że czyste. Udało mi się usłyszeć, że zawartość THC właśnie w tym, że w tej 80% opcji może dochodzić nawet do 84%, także uwierzcie mi, jest naprawdę to bardzo dużo, jeśli chodzi o preparaty konopne medyczne. Moja przygoda z tym jest taka, że nigdy nie próbowałem, ale jak wróciłem z Islandii, to o 5 rano postanowiłem spróbować. Niestety trochę się połakomiłem i ściągnąłem takie 3 soczyste buchy, naprawdę, których po 15 minutach trochę żałowałem, ponieważ po jakby, wiecie, po takiej długiej przerwie, jak byłem na Islandii, jakoś tam już od miesiąca nie miałem styczności z naszą ulubioną substancją, no i wtedy nad ranem zmęczony, 3 takie potężne buchy, to no rozwaliły mnie, całkowicie mnie rozwaliły, leżałem w łóżku i nie miałem siły się podnieść, było bardzo ciężko, także jeśli będziecie to próbować za pierwszym razem, to uważajcie, nawet jest takie zalecenie, że po prostu z tego pena, a w ogóle nie pokazywałem wam tego pena, jak wygląda. Jest to coś takiego. Pięknie się prezentuje. I tak, jeśli macie to po raz pierwszy, to uważajcie, nie przesadzajcie z tym za bardzo, bo może być nieciekawie. Ja za dwa takie kartridże plus ten pen był jakby gratis, zapłaciłem za to wszystko 580 zł, czyli 290 za jeden, czyli 290 zł za jeden cartridge. Jest tutaj tego 0,9 ml. No, jak to sprawdzałem, to uwierzcie, może wam to starczyć na bardzo długo. Chociaż niektórzy ludzie mówili i no jest raczej prawdą, że bardzo szybko rośnie do tego tolerancja, kiedy spożywacie to codziennie. Także myślę, że to jest taka opcja raz na jakiś czas, jeśli macie naprawdę jakiś problem z zaśnięciem mocny lub z jakimś mocnym bólem typu, nie wiem, migrena, to to będzie coś dla was, przysięgam. Jest to naprawdę nie lada wyzwanie, nie lada przeżycie. Weźmiecie z tego taki duży buch. Ja oglądałem jakieś filmy amerykańskich youtuberów, gdzie robią challenge, Blinker Challenge, czyli musisz tak długo ciągnąć, aż to światełko tutaj zamruga. I no, powiem wam, że nie spodziewałem się czegoś aż takiego. Chociaż no wiadomo, jak to z tą tolerancją, ja też nie miałem dużej tolerancji, jak wróciłem, więc może też tak na mnie to zadziałało. Chociaż ostatnio też ściągnąłem tylko takiego lekkiego bucha i praktycznie po 10 minutach odleciałem w sen, totalnie, totalnie zasnąłem. Mamy tutaj baterię Gilo, w sensie ten tutaj, to różowe, ten cały pen. Także na pewno będziemy próbować tutaj dabów konopnych, ponieważ konopny farmaceuta u siebie w aptece oferuje taką usługę jak sprasowanie waszego suszu na właśnie daby. To na pewno, tego też na pewno możecie się spodziewać tutaj na naszym betonowym kanale. Buszki, jakie są zalecane, to wyglądają mniej więcej tak. I tak może wziąłem go za zbyt, to jest nowe słowo po prostu, za zbyt. Ja wziąłem teraz i tak za dużego. No jeśli paliliście kiedykolwiek hash, to to jest takie w smaku, taka czysta żywica, czysta THC. Macie tutaj w jednym gramie produktu, jeśli to jest 84%, to w jednym gramie takiego produktu znajdziecie aż 840 mg THC. Także jest to dużo, jest to dużo. Praktycznie samo THC i reszta jakichś innych kanabinoidów. Tak jak wspominałem, jest to czysty produkt, czysty medyczny produkt, także uważajcie, bo krąży pełno takich penów. Ludzie sprzedają po 2-3 stówy, zazwyczaj są to po prostu peny z HHC, czyli tą obrzydliwą substancją, której nie jestem zwolennikiem i nigdy nie będę i zawsze będę namawiał do tego, żeby tego nie próbować. Zrobiłem o tym film, dużo ludzi się tam sprało, ale to byli zazwyczaj ludzie, którzy to palą właśnie, dlatego byli źli. Bo rozmawiałem z wieloma osobami, które to próbowały i nikt z nich nie polecał, także uważajcie, jeśli chcecie próbować, to tylko taki medyczny produkt. Smak jest naprawdę haszowy, taki pełny, sążny, przecudowny smak, naprawdę, naprawdę bardzo mnie to tutaj zaskoczyło. Wziąłem tego jednego bucha i już czuję się, tak wiecie, taki rozmiękczony. Dlatego też nagrywam w ogóle na kanapie, bo nie dałbym rady chyba gdzieś w plenerze z tym iść i to testować, bo byłoby naprawdę, naprawdę ciężko. Ale spróbujmy jeszcze jakby dla dobra nauki. O właśnie, a propos nauki, YouTubie. Ten film ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny. To jest vape, zwykły vape. Rozumiesz, YouTubie? Także tak, spróbujmy następny buch. Zróbmy miniaturę. No powiem wam, już wziąłem 3 buchy i coraz bardziej mnie to rozkłada. Nie wiem, jak ludzie są w stanie brać z tego blinkery. To znaczy, dobra, wiem, jeśli palisz to codziennie, no to już tak nie będzie na ciebie działać.
Mam pomysł. Tamten Blinker Challenge, jeśli oni robią właśnie ten challenge, to to musi zamrugać i ogólnie te buchy mają 8 sekund. Sprawdźmy, czy wytrzymałbym takie zadanie, gdybym szedł akurat Nowym Jorkiem i ktoś by mnie o to zapytał. Tylko teraz gdzie jest stoper? Nigdy nie używałem stopera w telefonie. O, sprawdzanie rzeczy w telefonie jest lekko utrudnione. Kurde, nie mam stopera? A, dobra. Jest w zegarze, tam gdzie ustawiam alarm. Dobra, słuchajcie, włączam stoper i spróbuję wziąć takiego 8-sekundowego bucha. 3, 4. <coughs> W górę <coughs> zapomniałem zatrzymać stoper, ale wziąłem chyba 10-sekundowego bucha i <coughs> nie miga, to nie miga to urządzenie, chyba że po dłuższym czasie, ale nie róbcie tego w domu. Prawie dostałem czkawki. Należy pamiętać też, żeby przechowywać to w taki sposób, żeby ten pen stał, żeby się nie wylewał, nie przelewał na boki, bo ta dziurka tutaj, ten ustnik potrafi się dobrze zacinać. Ja sobie jeszcze zakładam taki cypek na koniec i najlepiej przechowywać to w miejscu bez dostępu do światła słonecznego. Tak słyszałem, tak powiedziała mi pani farmaceutka, dlatego należy się tego trzymać i to respektować, bo inaczej po prostu może wam to wyparować wszystko. Także po co ja to zrobiłem? Dlaczego? A dobra, już wiem, dla dobra nauki i tego kanału. Ja chwilę poczekam, zatrzymam na chwilę wszystko i zaraz do was wrócę, wyjdę na chwilę na dwór, trochę się przewietrzę, napiję się czegoś. Nie myślę, że mi jest niedobrze. Nie no, żartuję. Idę się przewietrzyć i za jakieś 10 minut wrócę i dokończymy sobie to, co mamy dokończyć tutaj.
Subskrybuj beton i zostań prawdziwym betoniarzem, hehe.
No, witam was z powrotem po małej przerwie. Po tym ostatnim sprawdzeniu, czy podołałbym temu Blinker Challenge. Można by powiedzieć, że odcięło mnie na 2,5 godzinki. Może odcięło to złe słowo, ale jakby odciągnęło mnie to od dokończenia tego odcinka, bo działo się naprawdę sporo. Sporo, sporo. Także to też jest jakby takie ostrzeżenie. Robiłem to jakby stricte dla celów naukowych, żeby sprawdzić właśnie, czego nie robić i wy już nie będziecie musieli tego robić, także spoko, spoko. Kurde, wyszedłem na dwór, dużo bodźców miałem, bo ptaki, tu gdzieś psy, jakieś traktory w tle i tak dalej. Ale było przyjemnie, bardzo przyjemnie. Potem postanowiłem, że zrobię sobie kawę. Też uczyniłem mrożoną kawę.
Jakby całość działa tak, że ciężko mi to opisać, jest to bardzo cielesne doznanie, dosyć indyjowe. Tutaj nie macie sativy albo Indyi. Jeśli stężenie naszej ulubionej substancji jest tak wysokie, no to macie tutaj jakby do czynienia tylko z kanapowymi rzeczami. Nie da się mieć sativy o tak wysokim stężeniu THC raczej, bo nie jest to możliwe. Chociaż może, nie wiem. Ale tak zjadłem sobie na gastro zdrowo, bo zjadłem świeży chleb, taki z ziarnami, z pomidorami swojskimi. Ojej, ukroiłem sobie takie grube plastry jak burgery. Te pomidory, plastry jak burgery. Naprawdę zapomniałem już po tym pobycie na Islandii, że pomidor może mieć smak. Tam były takie, wiecie, wodniste i twarde, tak jak w Polsce zazwyczaj w zimę. Nie mam pojęcia, jaki jest sens sprzedawania pomidorów w zimę, ale było to przepyszne. Pomidor może mieć smak. To było dla mnie naprawdę zaskakujące, bardzo zaskakujące. No i co ogólnie po takim dużym buchu bardzo długo kaszlałem, to też nie jest zdrowe na pewno dla naszego gardła i tak dalej. Teraz po tych 2 godzinach mam takie przyjemne uczucie jakby łaskotania w całym ciele, ten trip jest taki cielesny, trip, <laughs> to działanie jest takie właśnie cielesne, cielesne, także na pewno jeśli cierpicie na bezsenność, to może być to. No i oczywiście jeśli cierpicie na bezsenność i macie do czynienia z medyczną M, bo jeśli nie macie, no to raczej nie polecałbym zaczynać od tego, chyba że w małych ilościach. Cudownie się jest wklejonym w kanapę. Nie wiem, czy jest dobre światło, ustawiałem je też z pół godziny. No i to było też coś takiego, że jakby działałem. Tutaj sobie coś zrobiłem, tu kawę mrożoną, tu gdzieś poszedłem, tu się przeszedłem, bla, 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 bla. Ustawiałem światło z pół godziny, 40 minut, którego i tak na sam koniec nie włączyłem, ale to nic. To też potwierdza moją tezę, że jeśli nie zamulasz pizdy, to jest dobrze. <laughs> Nie no, ona tak nie brzmiała. Chodzi mi o to, że twierdziłem, że jeśli nie zamula się fazy tak samemu sobie, to zioło niekoniecznie musi przymulać. Jeśli nie zamulasz się w głowie, tak po prostu z lenistwa czy z czegoś, to nawet i takie mocne stężenie naszej ulubionej substancji jakby nie wpłynie na to, czy chcecie coś robić. Może to być troszkę cięższe, może nawet bardzo, o wiele bardziej cięższe niż normalnie, bo sami wtedy czujecie się ciężko, ale warto spróbować na pewno, jeśli ktoś szuka czegoś naprawdę działającego, bo ja nie mam problemów ze snem, ale przyjemnie się potem przymykają oczy tak aż mocno. Także no betoniarze, było to nie lada doświadczenie. Nie wiem, jak oni te Blinker Challenge robią, naprawdę, naprawdę, ojeny. Przecież był taki odcinek, w którym Blazing the Asian, taki gościu, zaczepił jakichś ochotników na ulicy do walki na rękawice bokserskie po prostu tam gdzieś w Nowym Jorku na ulicy i do wygrania był jakiś najnowszy Xbox czy coś i to polegało na tym, że oni najpierw zrobili ten blinker, czyli ten 8-10 sekundowy wdech z takiego urządzenia i wtedy mieli jakieś rundy i każda runda była po 3 minuty czy coś takiego i chyba 3 rundy albo 5 rund i oni co każdą rundę musieli ściągać taki właśnie jeden blinker w pełnym słońcu w centrum hałaśliwego miasta i jeszcze musieli się bić w ogóle. Pff. Ale wytrwali byli, o ile dobrze pamiętam, no. Także no ja po jednym takim byłem bardzo mocno zaskoczony. Tak samo jak przyjechałem, od razu przyleciałem z Islandii i spróbowałem, to mocna rzecz. Mocna rzecz dla ludzi, którzy już bardziej chyba mają doświadczenie z konopiami, bo no może być trochę za mocno dla niektórych. Ja to sobie też dzisiaj jeszcze może skosztuję i odstawię gdzieś na półkę w ciemne miejsce, żeby mieć na kiedyś, bo no nie zawsze się chce być aż tak mocno przymulonym, jakby są fajne sativy od niektórych producentów. Także no, betoniarze, było to mocne doświadczonko. Spróbujmy jeszcze raz. O nie, znowu to zrobiłem. Zbyt mocny buszek. Także ta rzecz ciekawa, ciekawa, ciekawa. Ciekawa bardzo rzecz. Wydaje mi się, że to już na tyle w tym odcinku, betoniarze. Chciałbym was zaprosić na odcinek, który będzie w niedzielę z śmiesznej islandzkiej serii. Jeśli jesteś tu nowy i nie widziałeś jeszcze tej serii, to zapraszam co niedzielę przez najbliższe tygodnie, jeszcze w niedzielę o 17:00 jest premiera, jak pokazuję zielone rzeczy na Islandii i piękne widoki też. Że no muszę jeszcze to dokończyć. To będzie ciężkie właśnie dokończenie odcinka po ściągnięciu trzech wdechów. Wciągnięciu. Po trzech wdechnięciach będzie ciężkie zakończyć ten odcinek. Ale postaram się. Także subskrybujcie lub nie, chociaż wolałbym, żeby tak. Lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie, chętnie odpowiadam na komentarze. Udostępniajcie ludziom, betonujcie. Wbijajcie na Insta mojego, jeśli macie jakieś pytanie i tak dalej, no to prawdopodobnie wam tam odpowiem. No tak samo na komentarze też lubię odpowiadać. No tak, w niedzielę o 17 odcinek i za tydzień w środę też także o 17 odcinek. Także betoniarze i przyszli betoniarze. Beton. A, jeszcze test oczu.
Tu się oczy mogą przymykać trochę. Dobra. Nara.
B, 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 beton.